Krzysztof Pietras z firmy Skanska. Panie dyrektorze, czy budowa, dokończenie praktycznie trasy WZ jest dla firmy technologicznym wyzwaniem?
Jest to przebudowa na odcinku 2,2 km. Do budowy są dwa nowe obiekty mostowe, dwa przepusty. Z tego punktu widzenia nie jest to nic specjalnego, nie jest to duże wyzwanie. My tego typu obiekty realizujemy jako firma Skanska na terenie tutaj regionu pomorskiego, jak i na terenie całej Polski na co dzień. To jest podstawa naszej działalności. Jesteśmy przygotowani do jej realizacji.
Czy można się spodziewać, że przy dogodnych warunkach atmosferycznych prace zostaną ukończone wcześniej i będziemy mogli przejechać wcześniej trasą WZ?
Termin umowny jest określony na koniec maja 2012 roku, natomiast według naszej oceny realne zakończenie prac jest możliwe w 2011 roku. O ile oczywiście nie wystąpią jakieś nieprzewidziane wcześniej utrudnienia.
Czy to duże komplikacje w sensie, nie wiem, technologicznym, czy generalnie wyzwania włączenia się w jakiś sposób w ten największy węzeł drogowy na północy, który będzie jednocześnie realizowany z trasą WZ?
Jeśli chodzi o problemy, które ta budowa może przysporzyć, to ze względu na to, że mamy możliwość puszczenia ruchu po istniejącej jezdni ulicy Kartuskiej, możemy prowadzić budowę niezależnie od ruchu panującego na nowych nitkach i z tego punktu widzenia według naszej oceny nie powinno być dużych utrudnień, jeśli chodzi o komplikacje ruchu samochodowego. Natomiast jeśli chodzi o podłączenie do węzła Karczemki, tu jest o tyle problem, że węzeł ten realizuje inna firma i będziemy musieli po prostu w trakcie zgrać harmonogram tak, żeby jako całość oddać do użytkowania.
Dziękuję serdecznie.